I tak, jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia. I co, jesteśmy już zatankowani. Eee,
Już, już zapakowaliśmy się.
zapakowani, zatankowani po zakupach. I siemaneczko! <laughs> Siemaneczku!
Mm.
Witamy widzów. I co, w końcu? A, Eryczek pokazuje nam, w końcu mamy gimbala. Yy, także,
A tam z tyłu jest też wodoodporny.
no, wodoodporny mamy pokrowiec na telefon. Także coś tam będziemy nagrywać. I co, w końcu mamy?
A teraz jedziemy, to zostaliśmy do
No, teraz w końcu jedziemy na naszą pierwszą podróż.
wycieczce!
Wycieczkę, naszą pierwszą podróż przyczepą w ogóle.
Na basen!
Tak, jedziemy na basen.
Znów!
To znaczy na, znów jedziemy na y, termy, termy Uniejów. Pojedziemy sobie, tam sobie zwiedzimy.
A nie znów na tej wycieczce.
Yy, tylko że tym razem pojedziemy sobie przyczepką.
No właśnie, a wcześniej to gdzie widzieliśmy to w poprzednim filmie, to nie pojechaliśmy przyczepą w ogóle.
No, właśnie, to nie żeśmy nie pojechali. I tak, wjeżdżamy po naszą przyczepę. Jedziemy, znaczy się, wjeżdżamy sobie na parking.
Zaraz zapniemy.
No.
Jak widać tutaj często, bo jest dużo kamieni.
No, akurat, no, Eryczku nie będzie nam trzęsło, bo już mamy gimbala. Także yy, tak wygląda. Znaczy, zresztą widzieliście naszą przyczepę, nie? Już nie raz. Dobra, bierzemy teraz tak, wchodzimy tam do niej i, i zaczepiamy.
I zaczepiamy. Bo tu będziemy wchodzić do przyczepki.
Gdzie wchodzić? No musimy wziąć ten. Dobra, idziemy teraz do przyczepki naszej, zobaczymy. Ogólnie to jeszcze musimy podjechać do garażu.
Po co tutaj ja mam dojechać?
Yy, czekajcie, bo muszę złapać. O, dobra, otwieramy. No do garażu musimy pojechać, bo musimy się wypakować, bo to jest nasza pierwsza pod-, podróż w ogóle jakakolwiek. I co? Ogólnie jeszcze musimy trochę porządku tu zrobić. Yy, musimy...
Dzisiaj.
No dzisiaj, teraz, Eryczku, bo musimy, musimy na wyjazd.
Dzisiaj wyjeżdżamy.
Czekajcie, włączymy światełko.
A to też tata.
Co?
To.
Co? To jest uszczeleczka. Też będziemy montować uszczelkę w drzwi. No i co?
Ale to...
Musimy tam parę rzeczy powywozić jeszcze, pochować to, co nie potrzeba. Yy, oczywiście nasz pierwszy wyjazd.
Tu mamy piecyk.
Dzisiaj jest piątek w ogóle, mieliśmy, znaczy byłem, no, no, mamy, <laughs> mamy ten, mieliśmy cię byłem, znaczy się w pracy, więc yy, musimy to jeszcze wszystko uporządkować.
A tu mamy, jak widzicie, tu mam stół i też
Yy, musimy wszystko uporządkować.
O,
Pozabezpieczać, pojechać do garażu, powywozić rzeczy niepotrzebne, zbędne. I co? Jedziemy sobie yy, na Termy Uniejów. No i co? Jeszcze, a, do sklepu jeszcze musimy zrobić jakieś zakupy na wyjazd. Także... Co tam, Eryczku, porabiasz? Nic? Hm. Czekajcie, ostrość.
umiem się tym bawić.
O, tym nożem, bo uważaj, nożem się nie wolno bawić. Ale jest tępy także. <laughs> Eryczek już tam nie pierwszy raz, więc od małego się uczymy, nie? Majsterkowania. Dobra, bierzemy, ogarniamy to.
A ja sam zauczyłem do odsuwać i wsuwać.
No, dobra, bierzemy się za ogarnięcie tutaj trochę tego i podjeżdżamy pod garaż i będziemy wypakowywać te rzeczy. Dobra, to Eryk będzie mi teraz pokazywał, jak ja mam podjeżdżać pod przyczepkę, ile mogę i zapinamy przyczepę.
Tak. Dobrze.
Dobra?
Dobra. Ty to zamknij drzwi. Nie trafiłeś.
Och, dobra.
Już możesz zapinać?
No i zapiny, zapięliśmy. Ale gdzie ty kamerujesz?
To nie muszę.
Gdzie jest ekran?
Tutaj.
No. <laughs> Eryk, dobra.
Sensę se. Jest?
Dobra. Pierwsze próby z gimbalem. Udało nam się.
No.
Dobra, nie wiem, co tam się nagrało. Później sprawdzimy. Ale przyczepa jest zapięta.
To jest. A to, to, to ten...
Jest na zielonym polu. Co?
Gdzie zielony jest?
No tutaj jest zielone pole.
Jest strzałka, dobra. Podpinamy wtyczkę i patrzymy oświetlenie.
Daj ten to tu został, nie?
Dobra, przyczepa jest podpięta. I teraz sprawdzimy sobie yy, światełka. Czyli
A też nie wiedzieliście, tu świecicie na zielone.
dobra. To się na zielono świeci. Tam się, Eryczku, nie świeci, tylko ten. Czekajcie, bo muszę gimbala opanować. O. No, Eryk tu mówi o tym zapięciu. Yy, dobra. Teraz tak. Tutaj mamy światełka, sobie sprawdzamy. Także wszystko działa z przodu. Migacze, stopu, wszystko jest. Dobra. Odjeżdżamy. Musimy ogarnąć trochę, ogarnąć trochę pod przyczepą, bo tam były jeszcze trochę maneli, ale najpierw sobie odjedziemy i ten. I zobaczymy. Eryk, chodź!
Jak widzicie, tato odjeżdża. Potem ja sądzę. A na, ale teraz nawet odjedę. I hmm, potem sądzę, już odjadę tam na basen. Ja oczywiście jeszcze wcześniej. Tata jedzie. Tata, czy to tata jest? O, to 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 no mają. A wsiąść. Dzieci tutaj to jest nasza buscycy. Tamty ładna bardzo. A bo tata. Tata. A wsiąść. O, światło się tam nie zgasiłeś.
No wiem, musimy zgasić, dobra. Jedziemy do sklepu na zakupy, a jeszcze tablicę rejestracyjną. Tak, tak, zaraz ogarniemy, bo pod przyczepą mamy taki trochę nieporządek. O, pod przyczepą mamy trochę nieporządek, więc muszę to ogarnąć na jedno miejsce i, i się to powywozi. Dobra, bierzemy teraz sobie na... Tam do przyczepy idziemy. Tak wygląda oto zestawik.
Jeszcze tablicę sobie rejestracyjną zaraz założymy. Ale to za chwilkę. Tylko sobie zdjęcie. Jak zestawik fajnie wygląda. Czekaj. Trochę jest ciemno, ale... Dobra. Yy, ogarniamy tam i jedziemy do sklepu. Ja jeszcze do garażu po drodze. I dobra. Zrobimy eksperyment. Eryczku, nie? Jaki Eryczek? Zrobimy eksperyment.
Tata, będę jechał do bramy, będę przez ten czas przyczep.
Czekajcie. O, zapalę światło, może będzie lepiej. Zrobimy eksperyment, że Eryczek będzie do bramy. Tam jest kawałek, ja wiem. Teren prywatny, parking do bramy jest jakieś, yy, nie wiem, trzydzieści czterdzieści metrów. Eryczek będzie jechał w przyczepie, bo chce się przejechać kawałek. Oczywiście nie będziemy jechać po drodze publicznej. I zobaczymy, jak wygląda to w środku podczas jazdy.
To czemu nie?
Dobra, trzymaj. Idź sobie usiąść na kanapę.
No ja to tu patrzę sobie.
Nie patrzeć to nie, bo tu wylecisz, no absolutnie. Ja muszę tutaj zamknąć. Proszę tam na kanapę.
Co to będzie? Dobrze. Ja już usiadłem.
Jak przejażdżka?
Fajnie, tylko że trochę trzęsło.
Trochę trzęsło.
Musiałam za mną tą saltę i musiałam stać kamerą do do
Uderzyłeś kamerą?
No i nic się nie stało.
Kurde, to niedobrze. Dobra, chodzi, działa wszystko. Dobra, wyłączamy prąda, jedziemy do... Jedziemy, jedziemy. Nie wiem jeszcze gdzie jedziemy. <laughs> Do garażu chyba jedziemy. Albo zatankować się może najpierw.
Zatankować.
Dobra. Jedziemy się zatankować. Nie, ja wam jeszcze zapomniałem. Ale przecież musimy yy, zamontować tablicę rejestracyjną. Czekajcie, bo w tym bałaganie mam kołdry jeszcze wszystkiego. Idę po mojego pomocnika. Pomocniku, chodź, będziesz nagrywał, bo jeszcze musimy tablicę zamontować.
No to ja zamontować już.
No to chodź.
To, to może sam sobie otwieram.
No. Idziemy gdzie? Idziemy montować, tak?
Tak! Tam
<laughs>
A to jest inne do świata, co nie?
Nie, to nie z tego, tylko że to jest z, z tego, z Europy.
No ty do zeta to jest świata.
Czekaj, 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 czekaj.
Tak?
Tata ci pomoże, daj no. Nie, nie, nie tak, poczekaj.
A najpierw to trzeba wyjąć, a ty jak to?
Nie tak, nie tak.
Tak?
O, tak, teraz, no. Czekaj, czekaj, czekaj. Weź no, może ja kameruj? Ja będę włożył.
Nie jadę.
Czekaj, czekaj. To nam nie weszło. O. Potrzymaj, bo nam nie weszło. O. No ale gdzie kamerujesz? Puść ten palec. Odsuń się trochę do dala. O. Dobra.
Cześć, już tam chcieliśmy to zmontować.
Czekaj, bo nam... O! Kamera nam uciekła. Dobra, tablica zamontowana.
Tak, tabi.
Nie? Ta tablica, no, zamontowana. Dobra. Yy, przyczepa zamknięta. Okna sprawdzamy tylko wszystkie, czy są poza, po ten, pozamykane. Na pewno. No ja tak zawsze robię.
A tata, tu jest!
Każdym. No zaraz tam przejdziemy, no.
No tutaj też wszystko jest pozamykane. Jeszcze i tak sobie na trasie na pewno sprawdzimy.
Tata, sprawdziłem to tutaj wtedy.
Ładnie wszystko. To sprawdziłeś, tak?
No, i tutaj też już zamknięte.
Zamknięte, tak? No dobra. Yy, to co, wsiadamy, jedziemy.
Możemy już wyjeżdżać.
Jedzie... No nie, jedziemy chyba na stację benzynową, bo stację mamy tam u mnie czynna jest do dziesiątej, pewna taka stacja, gdzie ja sobie tam zawsze auto tankuję.
Swojej piacy zawsze tancuję.
No to w pracy właśnie, w pracy tankujemy. Dobra, to widzimy się na stacji. I tak, jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia. I co, jesteśmy już zatankowani. Eee,
Już, już zapotowaliśmy.
zapakowani, zatankowani po zakupach. Eee, nie pokazywałem tego, bo się trochę nam spieszyło, bo chcieliśmy się wyrobić, bo tam sklepy do dwudziestej drugiej, bo dzisiaj jest piątek, więc do dwudziestej drugiej jakaś Biedronka, coś w tym stylu. I co, jest godzina dwudziesta druga, w tym momencie dwadzieścia. I co, startujemy do Uniejowa na basen, tak? Dobra, także zobaczymy, ile nam podróż zajmie. Będziemy jechać trasą, także no nie pokażę też wam, bo chyba będzie ciemno, no może coś tam nagramy. Dobra, zobaczymy, nieważne, nie? Ryczek na pewno zaśnie po drodze. <laughs> Także yy, będzie mało co widział, chociaż tak już jest ciemno, w noc będzie dwudziesta druga dwadzieścia. Zajedziemy, planuję gdzieś zajechać, myślę, że na dwunastą, pierwszą gdzieś tak zajedziemy. Dobra, to w drogę. I tak, wyjechaliśmy już na trasę. Ryczek, czekajcie, ostrość, bo nie może mi złapać. Wyjechaliśmy już na trasę, Ryczek zasnął. I co, przed nami jakieś sto czterdzieści sto trzydzieści kilometrów. Zobaczcie, jak pada. Jesteśmy gdzieś koło Łodzi. Godzina dwudziesta trzecia. Nie wiem, czy to akurat widać na filmie, jak pada, ale no, teraz już ustępuje, ale przed chwilą to normalnie nie było widać jezdni na, <laughs> nie wiem, na dziesięć metrów, tak, po prostu dowalał deszcz. No dobra, zostało nam z jakieś jeszcze siedemdziesiąt kilometrów około, także jeszcze koło godzinki na pewno drogi będzie. No i tak, jesteśmy już z powrotem. Będę trochę ciszej mówił, bo już jest godzina za dwadzieścia pierwsza w nocy. Tam widać jakaś przyczepka stoi z samochodem. Nasza i jakiś kamperek. Także jesteśmy pod termami. I co? Biorę małego, przekładam do y, tego. Nie wiem, tu nic raczej nie widać. Dobra, przekładam go do przyczepy i idziemy spać, także trzymajcie się, do jutra.